I witam wszystkich z tej strony eXodus, a to jest nowa produkcja, do której się dorwałem. Lucius. Gra z typu horrorków. Jak na razie widziałem ją tylko dwa razy w akcji. Postanowiłem, że kupię, zagram i podzielę się z wami wrażeniami z tej gry. A dajmy tą nową grę. Ok, mamy przed sobą ekran wczytywania, a przed chwileczką coś się ścięło z grą. Ale jesteśmy już z powrotem. Zimno jak w piekle. Jakaś impreza, pokaźna willa. Zobaczmy, co się dzieje.
It's time to blow out the candles. Remember to make a wish, honey.
O, urodzinki.
That's my boy.
Która?
Very good.
Siódma już.
Happy birthday, son. Did you see that, Dad? Man, they grow up fast. I bet you can remember my sixth birthday like it was yesterday.
Szósta? A, to szósta.
Mary, could you please clean up? Lucius can help you with the dishes. He can stay up later this evening to play with his new toys, but in bed no later than 10.
Yes, ma'am.
Co? Mamy być szybciej w łóżku niż 10:00? O, przesada. Szatańskie dziecko. No aha. Coś chyba nie tak się z nami dzieje, albo monitor mi szwankuje, albo to po prostu gra. O. Skąd się ten koleś wziął i czemu?
It's almost 10 o'clock.
Okej.
Get ready for bed.
Nie rozumiem.
O, mamy skilla. Aha, okej. Okej, no to WASD się chodzi. Okej, podnosimy przedmioty kliknięciem myszy, dobra. Lock the freezer door by pointing. Aha, ty, sprytne. Bo to jest chłodnia, tak, tak. Ty, i my ją zamrozimy, ale super. Ale frajda. Tylko jak się sprawdzę? Okej, jest. I Q. Not cold enough, tak? A to podkręćmy temperaturę. A raczej może zmniejszmy. Slow motion. Już się zapowiada ciekawie. Fucking freaking as hell, jakby to powiedziała Angie. O, kruczek. Kruk. No z kruka mi się przypomniało, kurde. Czerwone oczy.
O co w tej grze chodzi? Że niańkę sobie zamordowaliśmy, bo kazała nam iść spać przed 10:00. To rozumiem, ale co dalej w tej grze będzie?
If I put the pieces together, this all started years back with the arrival of a new life. Dante Manor was a place filled with darkness, and there were outward ambitions and hidden histories in that house. I tried to help. I should not have become so involved. But how these things unfold when we are thrust on the scene, I can't account for it all. For my part in these events, I waive responsibility. But it's there. It's a mark. A mark I should have noticed. At its source, at the center of it all, was the boy.
Okej, to był prolog. Dopiero teraz zaczyna się cała zabawa, tak? No dobra. Co, chałupa płonie? No bez jaj. Aż takim szatanem to ja nie jestem. A nie, bo mam gościa.
Lucius, there you are, and here I am, finally, face to face. It's okay. You can trust me. You know who I am, don't you?
Nie, nie znam pana.
I've come to speak to you about your calling, my boy. Each offering you bring me will make you big and mighty.
Ja chcę wejść.
It's a simple thing to do, Lucius. You can influence your future and become a master over all. But oh, so much to do, so much ahead of you. I have some things for the birthday boy, there on the desk.
Jak się to włącza? Dobra, nie czytało się instrukcji, to się nie wie.
Dobra, mam podnieść zeszyt. Certain item.
You'll need this notebook. It will help you on your journey.
Okej, no dobra, Mary.
Excellent.
Mary has frozen to death. I should get the padlock back soon. Oh, I suspect it was me.
And look, a flashlight.
Okej.
This will help you find your way around at night. Go ahead, pick up your new toys and see how they work.
A, to ja wiem, czemu mi się ten...
Such a bright boy.
Baterie nie były włożone do latarki. Inside. O, jej.
Now, Lucius, you need to do a little something. It is important that you are not caught.
Wow.
In the kitchen, you left the lock on the freezer door.
Fajny cień.
You will need to get that padlock, Lucius, and hide it where nobody can find it.
Też chciałbym taki.
Otherwise, they will discover you. And believe me, you wouldn't want that to happen.
Czemu?
Go now, get the padlock, before the adults wake up.
Yes, my master. Tylko... Co to? Aha, dobra. No, szybciej to ładowanie. Chyba ładowanie będzie najgorszą częścią tej gry, już widzę. Poprzednie ładowanie było 3 minuty. To będzie 2 jakoś. No, dopiero teraz się ruszyło. I znowu stanęło. Tak czy siak Luciusa robię z dwóch powodów. Pierwszym jest mało chorych gier na moim kanale. Drugie jest to, że kupiłem, podoba mi się i... Biegnij! Nie, dobra, najpierw użyjmy tej latarki.
Mapa. Okej, muszę biec tak. Dobrze biegnę? Nie, nie dobrze biegnę. Wow. Dobra. I teraz co mam? Tutaj wejść? Nie. A tutaj mam wejść. Mary. I took the public. I should bring this up. No one will find. I put on this later. No dobra. Rose. Wow, wow, wow. Szataniczna moc. Telekineza. Tak bardzo mi się przyda. Znaleźli trupa. Widzimy światełka.
Detective MacGuffin, what do we got here?
It looks like a cardiac arrest, sir. The woman collapsed in the walk-in freezer. This was probably caused by the sudden change of temperature. She was in her mid-50s.
Typical of women her age. Did you talk with the owner of the house?
No, sir. They're waiting for you in the kitchen.
Okej.
How can something like this happen, Detective?
Was it a seizure of some kind?
We'll look into it, but it looks like a case of misadventure. I'd ask that you stay clear of the kitchen and keep staff away while we clean up. Just relax and focus on getting life back to normal.
Thanks, Detective. We'll try our best.
To i nie będzie takie normalne życie, jak myślicie, kochani rodzice. Palenie zabija. Smoking kills. 12 lipca, jak dobrze widziałem. Czy tam czerwca.
Palenie zabija, picie jeszcze nie. Więc to nie jego będziemy zabijać.
Hi, Gene. Thank goodness you're here. Things are a mess. This could have real negative repercussions in an election year.
<clears throat> It's a private matter, and an unfortunate accident. The press will keep out of it. I've seen to that.
I could always count on you, Gene. Make yourself at home while I tidy up some papers. Just ring for Alistair if you need anything.
Alistair, a nie Alastair.
Take all the time you need.
To jest Alistar. Za dużo Lola. Wow, what the fuck? O co chodzi? A, utknąłem. Hello? This is my first sentence. Dobra. Jak mam się z tego wydostać, co? Nie mogę iść. Nie mogę biegać. Nie mogę nic. Dobra. Chyba czas na restart. I sama gra pokazuje, że wystarczyło pokazać wam przygodę z prologu, a może będziecie zainteresowani, co będzie później. Tak dobrze myślę? Jeśli tak, pamiętajcie, jak się podoba, to łapka w górę. Jak chcecie być na bieżąco z serią z Luciusa albo z czegoś innego, to subskrypcja, przycisk na dole pod filmikiem. No i co? Ja się żegnam. To był Lucius, pierwszy odcinek, a prowadził go dla Was eXodus. Trzymajcie się, do następnego. Pa, pa!